W dzisiejszym odcinku.
Bo Logan przychodzi do mnie, ślini mnie i tak fury, no zajebiście, ale na takiego spota bym pojechał i w sumie chuj w piździe mam takie fury.
Kurwa, ja nie wiem.
Wchodzę sobie na Twitcha. Tu też. Znowu. Co my tu mamy? Mamonik. Ej, no Mamonik jest dla mnie kocurem. On se wchodzę, on se odpala stream o 3, 4 rano, nie? Cześć Logan, cześć, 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 cześć. Kurde Logan, cały mnie ośliniłeś i ochujałeś mnie jeszcze, kurwa, jego mać. Ale mam dzisiaj dzień, kurwa. Wszystko mnie wkurwia. <laughs> Bo Logan przychodzi do mnie, ślini mnie i tak trzepie się ciałem, nie? Jak się trzepie ciałem, to z końcówki chuja wylatuje mu takie żółte. No to jest taki mocz, wiesz, on dojrzewa, ma dopiero rok, ponad rok. I bez beki, serio. Powiem wam tak, ja wam pokażę, jak kamerkę będę odpalał niedługo na streamku na Twitchu, to ja na przykład mam tą kanapę, którą mam za sobą, to ona jest cała w takich kropkach żółtych. Bo Loganowi to czas z chuja leci. I w randomowych miejscach w domu mam jakieś żółte kropki. Naprawdę, serio wam mówię. Najgorsze jest to, że na przykład idę ubrany i Logan się czepie i macha chujem i lecą te kropki ci na przykład ci randomowo na spodnie ci skapną i tego nie widzisz. I dopiero idziesz sobie na przykład, wiesz, przez miasto, patrzysz się i masz białą kropkę, biało-żółtą kropkę na spodniach, zaschniętą. I sobie myślisz, co jest grane. Mordziu to jest sperma, tak, ale to niekoniecznie sama sperma, to jest jakaś taka wydzielina z jego siura, nie? No bo on dojrzewa, wiesz, co chwilę się podnieca i tak dalej. No, takie życie, kurwa, właśnie mam, nie? Ja i widzisz, no. Nie dość, że pies na głowie, baba na głowie. Człowiek po 30 myślał, że będzie coś siedział i grał w komputer. A tu wcale tak to nie wygląda. Dobra, wracamy do Mamona. Chłop se też wstaje i se normalnie ciupie w gierki. Ej, co się dzieje z tą przeglądarką dzisiaj? Patrz. Okej. Nie wiem, co tu się dzisiaj dzieje. To Twitch tak ma, okej, no bo Opera nigdy mnie nie zawodzi. Dobra, co tu się dzieje? Kinga Kujawska już w kuchni od rana? Świetnie, z pomocnicą. Stream dwóch niewolnic. Co dzisiaj będą robić? Gotują. Dobrze. To mnie relaksuje kobiety w kuchni. Delordzik, co działa? Mordeczka. Stop ham. Ambitnie widzę, Delord jak zwykle. Klaudia Croft nie śpi, mówić. Co? Myślę, że ma 1000 widzów.
I tak dalej, nie? Dla
Myślę, że ma 1000 widzów Klaudia Croft.
Ale ta felga tak tam siedziała.
Wow! Kurwa, ale kontencik ty!
Tak siedziała. A nie chcę podchodzić, nie chcę im tam gadać, bo mówię, no kurwa, nie będę im dupy zawracać.
Ozzy Rider, Klaudia Croft normalnie, tak bym ich połączył. Fury, fury, no zajebiście, ale na takiego spota bym pojechał i w sumie chuj w piździe mam takie fury.
Kurwa, ja nie wiem, czy tam jest GT, czy tam co to jest BMZ, ale to tak wygląda.
Ty, ona samym mówieniem się męczy. <laughs> Żartuję oczywiście.
To jest tak.
Ja też jestem pizdą. Znaczy ona nie jest, przepraszam, <laughs> kurka, woda się to powie. Ja też się samym gadaniem męczę, bo gadam z przepony, przepraszam.
Ja potrzebuję taką felgę, ja potrzebuję tak sushiego zrobić.
Sushiego?
Ja potrzebuję go jakoś okleić.
No jak tutaj Klaudia wyszła z domu, to w ogóle inna kobieta.
No, niebiesko-czarny, no, z złotym, tak.
Dobra, lecimy dalej. Miley co robi? 16 <laughs> godzin, kurwa.
To duży kredyt musiała zabrać. Za kim, nie? Bonkol. Bonkol z dupy. <laughs> Wiecie, bo bonk z dupy, nie? A Boże, 700 widzów, uwielbiam ten klimacik. I teraz mi się chce streamować, serio. Zauważyliście, jak im mniej widzów, tym mi się jakoś tak ambitniejszy się robię. Ale niestety spadnie mi zajawka, bo odpalimy RP i będzie pewnie 1000. No. A jak jest tak mniej, to tak się człowiek chce starać, bo chce przyciągnąć tę publikę. Zaraz coś przycwelę wam. O, szajka, co tu mamy? Robloxik. Wczoraj widziałem Gucia grał w Robloxa. O co chodzi w tym Roblox? Bo tu wszyscy w to czasami grają. Dzieci to jest popularne. Ja widziałem jakiś koncert Young Leosi, kurwa, Young Żabsonik. <clears throat> I to koncerty można robić, może ja w to pójdę, w Robloxy. Bo wiesz, teraz jest taki okres przejściowy na streamach, widzowie. Ogólnie też w reklamach są też okresy przejściowe, raczej mało jest takich eventów. Aż do września i od września to wszystko rusza, nie? Od września to wszystko rusza, więc teraz taki przestój streamerski, no nie trzeba się zbytnio starać, no ludzie nie oglądają też streamów, dopiero to się od września, października zaczyna, kiedy wiesz, zdalne prace, ruszą szkoły, kurwa studia. No i trzeba też przygotować na powrót, nie? Czy będziesz na Fame Narodowym? Nie, nie będę, nie będę, ale dostałem propozycję kolejną, chyba rekordową. To wam opowiem wam z kamerką już, żeby wiesz, żeby mnie zszotowali, ale dostałem 2 miliony propozycja złotych normalnie za walkę na Narodowym. I tu na serio wam mówię. No ale oczywiście klasycznie, jestem nie do złamania, mam zasady w życiu i się nie skurwię, ale dostałem taką propozycję. No, gadałem tu z takim menadżerem. Na początku milion, 1,5 miliona mi proponowali, a odrzuciłem i dostałem kolejny telefon i że chcieliby za 2, nie? Ja mówię, że to nie jest kwestia pieniędzy, po prostu nie jest kwestia pieniędzy, więc ja podziękuję, ale bardzo mi miło za propozycję. To nie jest tak, że gardzę, absolutnie 2 miliony, super kasa, ale podziękuję. Jak mówię, lubię swój świat, jakoś mi tamten nie odpowiada i tak dalej. Ale jak mówię, tylko krowa nie zmienia zdania, więc kto wie, może za rok się skurwię, za 2 lata się skurwię, ale dostałem taką, no, potężną propozycję, dwie banie na stole, chyba w ogóle za jedną walkę, za jedną walkę. Tak jest. No przeciwnik raczej też jakiś może nie wymagający, ale chodzi bardziej o kwestię, no zasad, no ja jestem outsiderem, widzowie, no. Ja lubię swój outsiderski świat bycia dzikusem. Co na to Aga? Wpatrzona we mnie jak w obrazek, no. Co wam powiem? Co ja wam powiem? Ja sam siebie zdumiewam czasem, jak patrzę się w lustro. Dobra, co my tu dalej mamy? No a jeszcze kilka dni wcześniej dostałem SMS-em propozycję z Hajzerem, no. Też pewnie za około tyle. <laughs> Ale nie odpisałem nawet, widzowie. Żeby, wiesz, nie robić, wiesz, jakiejś tam nadziei. Tu akurat gadałem z takim menadżerem, który zajmuje się zawodnikami, no i gadaliśmy przez telefon. Ale bardzo w porządku gościu, nie naciskający. Bardzo w porządku gościu. Ale to z kamerką wam opowiem, potem ktoś zszotuje i będę zajebiście szanowany w internecie, że odrzucam takie wielkie pieniądze i się nie kurwię za kaskę. Ale no to jak mówię, zszotuję, fajnie się ubiorę, pokażę się i to opowiem. Ale na razie mówię wam, moim kochanym najwierniejszym widzom, którzy tu do mnie wbijają. Jak się nazywa to? O, Loldle, Loldle. Proszę bardzo, zrobimy, zrobimy, proste. Nie ma problemu, klasyczny, zaczynamy. Zaczynamy sobie od, wpiszemy sobie Wpiszemy sobie Miss Fortune. O kurwa. <laughs> Dobra, no to na pewno facet, Tarik. Okej. Walczący w zwarciu 2009. Dariusz. Ale bym był kotem, jakbym zajebał takie coś. Ale 2012. Walczący w zwarciu bez many. Shen. Kurwa. Spirytysta. Ionia, Noxus, nie. Lepiej się skurwić te 10. Nie, nie, walka sama w sobie nie jest skurwieniem się, bo ja sobie trenuję sporty walki jakieś tam. Cały czas trenuję sobie, jestem gdzieś tam <laughs> w formie. Chodzi o całą otoczkę, mi to po prostu nie odpowiada, wiesz? Ja już się wypowiadałem na ten temat mnóstwo razy, tylko po prostu czuję się zobowiązany moim widzom opowiedzieć po prostu, jakie propozycje dzięki wam dostaję, bo to wasza uwaga jest skupiona na mnie. Dzięki temu ja jestem jakby tam rozpoznawalny i dzięki temu ludzie mi proponują mi takie oferty. To nie jest kwestia żadnego skurwienia się w klatce, raczej ta otoczka wokół tego wszystkiego, ludzie, którzy tam występują i tak dalej. To nie jest mój klimat. Ja też, jak mówię, mam co robić w życiu, mam pracę i tak dalej, więc nie kusi mnie to. A jak mówię, sama walka sama w sobie walka jest super. Reszta rzeczy, otoczka, ludzie i tak dalej, to wszystko, że to jest takie toksyczne, bardzo też źle to wpływa na tych ludzi, którzy tam startują. Wiadomo, ktoś się z tego utrzymuje, ale widzę po niektórych minach, po niektórych zachowaniach, że nie chcą tam być, tylko są tam dla kasy. Ja nie chcę w swoim życiu takiej sprzeczności, chcę żyć w zgodzie z sobą, przynajmniej staram się, ale wiele rzeczy mam do poprawy. Tylko o to chodzi, nie? Nie muszę wam tego mówić, po prostu opowiadam wam to, bo wydaje mi się, że ja czuję taką wewnętrzną potrzebę się podzielić z tym z wami. Ale nie, sama walka, same sporty walki są super. Ogólnie mega rozwijają, polecam trenować. Nie musicie się bić na ulicy i tak dalej, ale ta otoczka sama mi się nie odpowiada. A jeśli sądzisz, że kurwienie się na Kicku, to jest skurwienie się na Kicku, no przecież ja streamuję 8 lat, mordko. Ja streamowałem, jak miałem po 50 widzów. Dziwne to twoje myślenie jest. Wiesz? Ja streamuję już od kiedy pracowałem w sklepie z suplami i czy to robię na Kicku, Twitchu, Facebooku, zawsze będę to robił, więc wiesz, trochę dziwne. Trochę dziwne takie porównanie. Ale lecimy dalej. To będzie top lane bez many. Top lane bez many. Mundo! No Mundo! To musi być Mundo. Kurwa. Ale zmieniony człowiek. Singed! A nie, bo ma manę. Renekton. O kurwa, młody się zna na rzeczy chyba. Tak. Nie! Jak mówię, to jest indywidualna kwestia, widzowie, kto chce gdzie występować. Ja po prostu nie chcę, mi się i tyle, no. Co trenuję? Przeróżne rzeczy. Odsyłam się na moje poprzednie transmisje. Staram się wszystko trenować naraz i nic. Wczoraj nic nie trenowałem. Wczoraj trenowałem leżenie na kanapie. Garen, dobra, Garen, to może być Garen. Nie! Furia! No Tryndamere! Tryndamere! Dobra, zgadłem sam, zgadłem sam. Jest! Mamy pierwszego zawodnika. Dobrze. Cytat. Mięsa. Mięsa. Nafiri? Nie. Nafiri? Nie, mięsa. Mięsa. Cho'Gath. Warwick? Mundo mięsa na pewno nie. Mięsa. Kto jest jakiś mięsożerny taki zjadacz? Renekton? Tachim Kench? Briar? Stary, ciężko. Kha'Zix! Nie, Rengar. Mięsa. Kog'Maw? Jest! Dobrze, widzowie. Okej, teraz ja zgaduję sam. Umiejętność Aatrox.
<laughs> I to będzie dash do przodu, W. Nie, E! Ojej. Dobra, ale dobry jestem, dobry jestem. Bardzo dobry. Ezreal? Nie, no to już zgadłem. I to za pierwszym stary razem. Za pierwszym razem. Oh yeah, dobra, teraz co? Veigar. <laughs> Dobry jestem w to. No i spożarci na koniec. Karthus, Urgot i Laoli. Zieleń, Viego. <laughs> Twitch? Nie, raczej nie. Zielone, tutaj takie zniszczone rzeczy. Senna. Pyke może. Bo to może być splash art, wiesz, inny, nie? Teemo w skinie? A to może być skin, no. Singed. Yorick. Yasuo może? No kurwa, Senna już była, nie? Ciężkie, to jest mega ciężkie, no. A może Thresh? Jak ma Thresh? Kurwa, no wszystkie postacie już wymieniłem, czekaj, wiem. Vel'Koz. Xerath. Jest, tak! To mi pokazało. Ciężkie to było w chuj, stary. Runiczny. <laughs> Okej, Pokeldle. Klasyczny. Damy sobie Beedrill. Albo nie Beedrill, Pinsir. Jest to robak bez drugiego typu, siedlisko.